Do tej pory myślałem, że jestem monstrum, które nie ma szans na odkupienie. Myślałem, dopóki nie dowiedziałem się o istnieniu tego czegoś. Ja pochodzę z Ziemi Oczerniałej, znanej bardziej pod techniczną nazwą Alterversum dziewiąte. Tak jak na przykład Ziemia komunizowana jest Alterversum pierwszym, Ziemia sposępniała to Alterversum dziesiąte, Ziemia toksyczna Alterversum trzynaste, a Ziemia hernariańska Alterversum trzecie. Wymienione przeze mnie alterwersy, a to oczywiście alternatywne wszechświaty, stanowiąc strukturę tak zwanego antropicznego multiversum, czyli inaczej wieloświata zdominowanego przez wpływy ludzkiej cywilizacji. To, jak i inne możliwe multiversa, stanowią segment hiperwersów, które razem tworzą Athawię. Wróćmy jednak do mojej początkowej myśli. Myślałem, że zabójstwo mojej własnej rodziny z automatu uczyniłoby mnie niemal czystym, chodzącym złem. Ale istnieje wersja mnie, która jest znacznie gorsza ode mnie samego. Milesa Blackfuma Jakarewa. Pomimo tego, że nie jest to te mityczne, czyste zło. To coś zamieszkuje negatywne alterversum o numerze minus trzysta dziewiętnaście, inaczej zwane Ziemią Zmroczałą. Dlaczego negatywne alterversum? Bo każde multiversum, w tym też antropiczne, składa się z dwóch nurtów: lustriańskiego i tenebriańskiego. Nurty lustriańskie to stale rosnące zbiory alterwersów oznaczonych numerami dodatnimi bądź zerami, których przeszłość, teraźniejszość i przyszłość albo stoi pod znakiem zapytania, albo jest przysłowiowo świetlana. Nurty tenebriańskie natomiast stanowią swoistą kolekcję, również stale rosnącą, alterwersów oznaczonych numerami ujemnymi bądź zerami, których dzieje przybrały mroczny obrót i generalnie są stracone w oczach zarówno ich mieszkańców, jak i bytów będących biernymi obserwatorami historii tych wszechświatów. Stąd właśnie nazwa negatywne alterwersa. To monstrum w niczym nie przypomina człowieka, którym ja kiedyś byłem oraz którego postać na co dzień przybieram od czasu mojej transformacji w obskuryta. Jest obcą formą życia, mieszanką obskuryta i tenebrianina. Jest warunkowo nieśmiertelny. Jest gotów zniszczyć każdą ludzką więź i niewinność ze względu na czystą mizantropię, nihilizm i ksenofobię.
Żąda totalitaryzmu, kataklizmu, profanacji, herezji, anarchii, chaosu i zła. Aby to osiągnąć, jest w stanie posunąć się nie tylko do prostego morderstwa, ale i także do ludobójstwa. Nie myślcie jednak, że zamierza to zrobić samemu. Będzie się starał złamać każdy umysł i dotkliwie okaleczyć, zgwałcić i zamordować każdego i wszystko, kto się sprzeciwi. Albo poprzez zakrzywienie rzeczywistości, albo magię. Jeżeli sam sobie nie poradzi, to nie zawaha się przywołać wsparcia z niektórych hiperwersalnych wymiarów żywiołowych. Ma niszczący wpływ na życie zarówno moje, jak i wasze. To demon. To moja mroczna, złowroga wersja, w którą mógłbym się zmienić, gdybym całkowicie porzucił wiarę w ludzkość i swoją moralność, oddając się całkowicie złu. Jedyne, co tego potwora może usprawiedliwić, to to, że został on zaprogramowany do takiego usposobienia przez większego i potężniejszego wroga. Nawet ode mnie. To coś to mój arcywróg. Moje Nemezis.
Darkfume.